Nie wiedziałam, jak trudna jest zabawa w Boga, bo ja miałam pieniądze na dwa konie, a były ich tutaj tysiące. Zawsze wracam psychicznie złamana w pół, bo widzę te oczy, słyszę ich rżenie, wiem, że, że one chcą żyć. Widzę te malutkie dzieciaczki, te źrebaki, które jadą na rzeź. Jestem matką, nie godzę się z tym, co ludzie robią dla pieniędzy. Ja bardzo często tutaj na targu widzę dzieci, które pomagają swoim rodzicom w wyładunku i załadunku swoich ukochanych zwierzątek. My tak ciągle mówimy ukochanych, ale oni od dziecka chyba są uczeni, że to jest mięso i tylko mięso. My oddajemy nasze dzieci pod opieką, choćby przy rehabilitacji. I jakoś wierzymy bardzo tym wielkim, silnym zwierzętom, bo nasze często niepełnosprawne dzieci rehabilitują się właśnie na grzbietach tych mądrych zwierząt. Konie w naszym kraju są szczególne. Są mądre, inteligentne i ciężko pracują, naprawdę ciężko pracują dla ludzi, żeby dostać tą garść e, tego owsa, więc uważam, że w tym kraju, w jakim żyjemy, gdzie żył Piłsudski, e, gdzie jest mit o Wołodyjowskim, koni nie powinno się zabijać. W trakcie załadunku, jak zajeżdżają ogromne tiry, otwierają się trapy, naganiacze rozbiegają się po targu, nożyczkami wycinają znak swojego pana, który im płaci, znak rzeźni, i strumieniami zaczynają prowadzić konie do tirów. One walczą, one, one nie chcą tam wejść, mają przerażone oczy. Wtedy jest właśnie najgorsze uczucie, że, że one jadą na rzeź, że nic nie zrobiliśmy. W tym momencie, jak Państwo patrzycie na te obrazy, yy, tych koni już nie ma. W większości tych zwierząt już nie ma.